No, yo, siemano, z tej strony Olek, witam was w dzisiejszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gram z Dominikiem i moją siostrą.
Mój mały kucyk.
Dobra, Gabrysia, już nagrywam. Dobra. Z tego, co widzimy, gram z tego, co pewnie wy widzicie, gram z moją, z moją siostrą, która jest gdzieś tam, z Dominikiem i z osobą, którą nie znamy.
Gdzie jest mój węgiel?
Miała z nami grać jeszcze... Miał ktoś z nami... Gabi. Miał ktoś jeszcze z nami grać? Już się bałem. Miał z nami ktoś jeszcze grać, ale... Chyba nie wiem kto. Zapomniałem. Tak, zapomniałem. Nie wiem, kto miał z, na- z nami jeszcze grać. Hmm. Zagadu diga tam go. On... Nie, nie, nie umiem grać. Da się jakoś zmienić? Dzięki, Domin. Dominik pisze przez WhatsAppa. Dobrze, że Gabrysia daleko nie podje... Pojechała. Kucyk. <laughs> Kucyk. A, już pamiętam, z kim mieliśmy grać. Jeszcze z Marharitą. Tylko nie wiem, czy to jest jakaś obca osoba, czy Marharita. Jej! Wypadłem z pociągu! Jej! Zagram na banjo dzisiaj wam. Zagram na banjo dzisiaj wam. No, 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 no.
Idę z tobą.
Dobra, dobra, dobra. Olek odlecia. Dobra, czyli to jest Marharita. Dobra, czyli gramy z Marharitą, jest cała paczka. Moja siostra, Marharita i Dominik, czyli zła osoba. No, a ja... No, no ty spadasz. Mamy paliwo? Mamy. No jedziesz! Nie skacz, Gabi. A wiecie, że jest opuszczone miasto, tak? Ale i- co? Po co im to napisałaś?
Dominik tak wie. A co jest za nim? A za nim jest... Jest...
Bo wiele bogactwa.
Wiele bogactwa, okej. Idę na farmę. Na, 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 na. Da, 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 da. Dun, di, dun. Stary McDonald. Stary McDonald farmę miał. I ja, i ja, o. Na, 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 na. Dalej nie pamiętam.
Stary McDonald's farmę miał. I ja, i ja, o. McDonaldy wielkie i pierdol. I ja, i ja, o.
McDonald chyba się zamienił.
No w Robloxie dalej nie widzę.
McDonald tu, McDonald tam. Wszędzie jest McDonald, na, na, na. Stary McDonald farmę miał. I ja, i ja, o. Wow! Wow! Domin! Domin, stój! Domin! Kurde, później mu powiem co. Albo mu pokażę później. Kurde, I, U, Ż, N, I. Trudno się pisze i idzie. Się. Dobra, szybko! Szybko, jedziesz! Zombiak nas zgonił. Tu jest chyba barierka. Wypatruję budynków. Ominęliśmy kamień. Ominęliśmy kamień. Budynków brak. Paliwa brak. Paliwa dużo nawet. <laughs> Gabrysi brak. A nie, Gabrysia jest. Budowla!
O. Ja, i ja, o. Czamas. Mam to. Gdzie koń?
O, kończy się paliwo. No i teraz mamy dużo paliwa.
Po co on dzwoni? Bro.
Jest coś dla mnie? Zawieźć mi coś?
Pisać na czasie.
Dupę.
Nie mogę.
Poczekaj! Poczekaj! Nie! Poczekaj! Da się to chyba jakoś to zrobić, tak?
To do dwóch koni się chyba mocuje.
No to daj mi.
Pis na czacie, a ja na tel.
Daj mi to! To moje, ja to znalazłem.
To i, ale ja to wyciągnąłem z mojego tego! Woreczka! Nie ty to znalazłaś! Domin nie może spisać na czat? No nie może. Tu, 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 tu.
Czas na skok. Raz. Jednak nie chcę skakać chyba. Czyli jednak skok. Dynamikiem! Z dynamitem!
Ja będę sobie... Olek, mogę to
Nie, bo to moje. Gość z dynamitem cię prawie wysadził i mnie. Jesteśmy w mieście, widzowie. Ostatnio się to chyba skończyło źle. A tu się robi zdjęcie.
A ja bo...
Zapis. Ej, mnie kamery! A. Czemu znowu ten pistolet do mnie powrócił?
Olek, ja wziąłem wszystko z kościoła.
A ty co tu robisz? Mam! Mam to!
Aaaa! No, dobra. Widzowie. Dawno się chyba do was nie odezwałem. Pięć minut wcześniej. Gdzie oni są? Ja chyba kogoś wystrzeliłem w kosmos. Czerwona noc! Ogłaszam! Ogłaszam alarm! Czerwona noc! Moje się nie ruszać. Mam świecącą wodę.
Mam. Święconą mam wodę.
A.
Święta woda.
Siwy i N... Świ N C on...
Święconą.
Świ i N C... Omy. Święconą. Siwy i E.
O, Olek jest w mieście.
Można wysiadać!
Ja!
Piu! To chyba był tutaj ten gigant.
Olek, mam coś dla ciebie.
Co?
Chodź. Tylko, y, za szeryfa.
Do szeryfa?
Tak.
Jestem w szeryfie.
Za szeryfa.
A za! No, co chcesz?
To dla ciebie.
Oh my god! A co to robi?
Zabija wszystko.
Jest wartościowe, idę to sprzedać.
Ładnie. One wszystko zabija.
Będę. No ale to jest wartościowe. Idę to sprzedać.
Ale poczekaj, bo on tam jest taki fajny dominek.
Nic stąd nie wziąłem. Margarita, co ty robisz? To dla koni jest!
Teraz idę do szeryfa, żeby sprzedać tego jednego zombiaka.
A!
Co ona zrobiła? Dobra. To ja tu postawię krzesło. Nie tak, dobra. Nie może być prosto to krzesło, no to nie będzie.
On mi zabrał tego!
Naprawdę, Domin. Super. Ciekawe, ile za niego dostanie.
Nic.
<laughs> Zobaczmy, co mam tu jeszcze. A moje wazy, no przecież. To ja pójdę sprzedać moje wazy. Będę miał pięćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć chyba. To ma, tak, będę miał sześćdziesiąt pięć.
Mogę coś, Olek, spokojnie przedać, żeby... Ale tam jest, tylko jesteś ty? Okej.
Tak.
To z amunicji nie wybiorę.
Kuns. To jest bardzo drogie.
Gdzie jest ten gun coś? To nie jesteś dla mnie.
To dla mnie jest. Idealnie kosztuje.
Ja chociaż chcę mieć rewolwer. Zabierz to, Olek.
A ja ci mógłbym dać to.
Nie, spokojnie.
Zobacz, to ja mam tutaj amun... Okej.
Nie, no za dużo. Mogę tylko rewolwera kupić.
To... Puszczam to. Gabi, to chciałaś moje bandy, co nie? To Domin je wziął.
Spawanie. To ja idę do przodu. Tam, gdzie miałem przygotowane krzesełko. Będę od... Będę strzelał do bandytów. Dobra, widzimy się, widzowie, kiedy będzie się działo coś ciekawego i kiedy w ogóle ruszymy. Ech. Dobra, widzowie, ruszyliśmy! Jedziemy! Jest burza z tego, co widzę.
No, czyli może ci trafić.
Nie gadaj, że nie mamy już.
Nie mamy.
Gabi, masz coś do paliwa? O, ktoś wrzucił.
Ale mamy dużo
Olek, gdzie ty? <sighs> Idę do przodu. Nie! Moje! Gabi, Gabi?
A minuet!
Udało ci... Aaaa! Lubię walczyć! Leżysz! Ktoś do mnie wyzwania ciągle, sorry widzowie. Okej. To jest dynamit gdzieś. O! Po problemie. Sami się wysadzili dynamitami. Bandas!
Tak, ty jednego wezmę, okej? Ty drugiego. It's mine!
To ja biorę beczkę. Beczkę, w którym jest bandaż. Gabi, w beczce jest bandaż!
Papa.
Pomóż! Nie, Gabi, nie! Wyjdź z pociągu i mi pomóż. O, dobra, bandaż wypadł. Powoli. Trochę podejdę. O, jest.
Czy ten koń umarł, czy w końcu le je, jest żywy? Idę do przodu. Dobra, trzeba przeładować, bo tam... Bo tam będzie zabawa. Oj, tam będzie dużo zabawy. Gabi, nie pij tego. Ty, o. Stop! O! Idziemy! Atak! Atak! Atak, widzowie! Atak, koledzy! Atak, siostra! Pyk! No jakby chociaż jeden cel, mój... Jakby chociaż mój jeden był celny strzał. Leży! Teren czysty. Teraz wyciągnij to. Będą przychodzić z koniami. Skąd?
Wziąłem jakieś złote jajo.
Umarłem! Gabi, wyciągnij broń, atakuj! Moja broń, czemu jest płaska?
Olek, ty masz lepszy ten.
Przychodzą z końmi! Idę tam po bronię.
No, to no.
Tu coś jest? Został sztucer. Sztucer być potrzebny, bardzo być potrzebny sztucer. Do ataku! To są na koniach, luz. Oni są na koniach. Aaaa! Atak! Atak! Nie poddawaj się! Ja też mam konia. Ło! Tu jest jeszcze. Atakuj!
One to są wilki.
A ja? Gdzie on jest? Sorry, Gabi, muszę was zostawić, jadę stąd. Dobra, nie, kolegów się nie zostawia.
Nie, ja się schowałam, ja tu lecę.
Odciągnąłem wam jednego.
Ja sobie dam radę.
Gabi, uciekaj! Pędzi!
Jestem bezpieczna.
Ich jest dużo.
Jest trzecia w nocy, dam sobie radę spokojnie.
Ale ich jest tam trzech! Koniku, zawieź mnie tam. Proszę. Wszyscy zginęli?
Tak?
Jak cię zabił?
No kurwa, nie.
Gabi!
Ile razy mam ci powtarzać, nie przeklinaj!
Ale gdzie są Natalie okulary?
Jakie Natalie okulary?
Mam nadzieję, że tego nie było słychać.
Było słychać.
Skasuj to.
Nie skasuję nagrania! Mogę, może, mogę to wyciąć.
No to wycnij.
Nie wytnę. Puszczę to tak. <laughs> Nie no dobra, wy, wytnę to.